A jak pani myśli?
Chociażby mleko zastępcze, preparaty do żywienia niemowląt.
A jak pani myśli, dlaczego y, ta sprawa nie jest podnoszona przez polityków? I obecnej władzy, i obecnej opozycji, i wszystkich ugrupowań politycznych. Tak jakby ten problem nie istniał. Może pani przesadza z tą katastroficzną wizją? Może pani rzeczywiście jest oszołomem?
No, mogę być oszołomem, ale wysoka i stale rosnąca zachorowalność potwierdza to, o czym mówię. U sześciolatków diagnozuje się chorobę leśniowskiego Crohna. czterysta dziesięć tysięcy kilkunastolatków z chorobami psychicznymi. No ja nie pamiętam, żeby kiedyś tak było. Zachorowalność na nowotwory, uleczalność rzekoma, sześćdziesiąt pięć procent uleczalności nie oznacza, że sześćdziesiąt pięć procent pacjentów wyleczono. Oznacza tylko, że taki odsetek przeżył pięć lat od momentu zdiagnozowania. Profilaktyką nikt nie jest zainteresowany, bo na tym się nie zarobi. Po prostu. Na badaniach klinicznych, na sympozjach organizowanych przez farmację, tam są pieniądze.